Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Dalsze zmagania sobotnie z kostką. Ale przynajmniej teraz już mogę do budynku gospodarczego dojść suchą stopą. Także ułożyliśmy prawie 3 palety kostki. Tutaj dziura została, muszę schodki zrobić. No i chodniczek do budynku gospodarczego. No tutaj nadal brakło. Tu już troszkę ziemia wyrównana. No i niestety brakło, znaczy jeszcze nie brakło, ale braknie mi na pewno około jakieś 7-8 metrów kwadratowych kostki. Także trzeba będzie znowu dokupić. Także odpadów mam tyle. Myślę, jak na pierwszy raz na amatora to dużo nie ma odpadów. Krawężników tyle. O i tu jeszcze troszkę tej kostki, ta popękana jest. Spróbuję tą popękaną jeszcze wykorzystać. Tu wszystko zakurzone. O tyle zostało. Tu obliczyłem jakieś 6 metrów. Tu wszystko białe od cięcia. Suka zmęczona śpi. No i z tej strony uwibrowane wszystko ładnie. Nie mogło być bez awarii. Tam róg utrąciłem. No i tu zagęszczarką w ścianę się 2 razy wbiłem. No ale jak to mówią, jak się nic nie robi, to się nic nie zepsuje. Także musimy walczyć dalej. No tak, jeszcze 2 soboty obstawiam, że mi to zejdzie. Najwięcej schodzą te docinki wszystkie. O tu na przykład wibruje człowiek. Oj, puch utrąci. Tu puch odpadnie.
Także pewnych rzeczy nie ominiemy. Nie ma takiej idealnej chyba roboty, żeby tak zrobić i nic nie zepsuć. Tak jak to mówią, jak się na wojnie wojuje, to i ktoś ginie. To tak tutaj też musimy to jakoś pod uwagę <laughs> brać straty. Także miłego, pozdrawiam.